Eneba kropka com to nowy rynek gamingowy, w którego ofercie znajduje się ponad dziesięć tysięcy produktów, a liczba ta cały czas rośnie, aby każdy gracz znalazł coś dla siebie. Eneba zapewni Ci najgorętsze oferty na rynku ze wszystkich tytułów, nowych lub starych. I dzięki usłudze Trust Pilot możesz mieć pewność, że swoją grę otrzymasz szybko i bez żadnych problemów. Na eneba kropka com nie musisz się martwić, czy Twój kod zadziała, czy nie, ponieważ na stronie przez całą dobę działa support, który z chęcią Ci pomoże. W opisie znajdują się linki, dzięki którym otrzymasz trzy procent zniżki na swoje zakupy.
Jacob Leave Bell? Co?
Ty chcesz.
Czekaj, bo tu Jacob podobno Leave Bell jest informacja. Czekaj, czy to prawda? Twitter kropka com.
Ej no, co jest grane?
Minutę temu, jest! Free agent, the story will be has urgency. Thanks for everything, love you all. No, I'm looking for a new work. Social media, YouTube, TikTok, Twitch, Instagram, YouTube. O, proszę. Proszę, co tu się dzieje? Seti nie ma nic. A bo ja mam Setiego. <laughs> Dobra, już mu bloka daję. Dam mu followa, niech ma.
O kurwa.
My journey with Become Legends comes to end with Seti też.
Też Seti.
Widzisz, co tu się odwaliło? A powiem szczerze, a nie będę nic mówił. Chciałem powiedzieć, a nie, nie będę mówił nic.
Nic nie mam lepiej.
W sensie nic złego nie chciałem powiedzieć. Ja chciałem powiedzieć tylko, że wcześniej już o tym wiedziałem, że może być taka opcja, że tak się stanie. To, to, to chciałem w skrócie powiedzieć. No to widać, no dobrze, że z Become Legends się jednak nie podpisałem. Dobrze, dobrze. Matek też? No to widzicie.
Uuu, tu.
Możecie napisać Jacobowi i Setiemu Wołcza tutaj, żeby ich tutaj widzowie, wiecie, może znaleźć jakąś orgę. Matek też sprawdzam.
Nie, Matek nie jeszcze.
Matek? Matek pewnie też wstawi zaraz.
A ciekawe w sumie czemu.
A ja, ja wiem, co się stało, ale nie będę mówił. Nie mogę. Nie mam takich inf- nie mogę zdradzać szczegółów. Macie jeszcze, widzowie, Setiego tutaj, możecie zostawić tego. E, na czym skończyliśmy? A co, Become Legends coś dodało jeszcze?
A, to wstawili jakiegoś tweeta.
Ale ja powiem szczerze, moja yy, opinia na ten temat. Become Legends bez Setiego, Jacoba i prawdopodobnie jak Matek też opuści, bo wydaje mi się, jak chłopacy opuści, Matek też odejdzie, to Become Legends moim zdaniem nie będzie istniało. Takie jest moje zdanie. To jest za, za dobry jest to roster, żeby znaleźli zastępstwo takiego rosteru. Więc ciężko będzie, jakby wiecie. Nie no, Kami pewnie też opuści, jak oni po, po, po opuszczali. No nikogo już nie będzie w tym B L. Jak, jak już masz Jacob, Seti wstawili, to czemu miałby Matek i Kami tam jeszcze siedzieć?
Arthur to Become Legends.
<laughs> Arthur the Become Legends powraca!
<laughs> Dobra, no, teraz ci lepsi, oni już nie fejstują, to teraz powraca Artur, joinuje Kubix, no jazda.
Jazda, nowy roster, widzowie!
Lepsi.
Lecimy nowy roster! Arthur the Become Legends Kubik też! Widzowie, jazda, jazda! Tam jak mówiłem, zostawcie widzowie chłopakom wołcze, bo wołcze pomagają, mogą zna- ma, dostają większe zasięgi posta.
Jak coś będzie nowego, to mi... O, jeszcze Become Legends dodało, co dodało?
Stary, a co ty chciałeś, bo ja zaraz muszę się iść uczyć, więc...
Już, sekunda! Announcement today we are bowling claim this sad extremity time for the last three and half years a new chapter awaits. No tak, B L to akurat to jeden team trzeba powiedzieć. Był, no tak, no, jeden z lepszych teamów.
O, Mat Matek teraz wstawił.
Tundra coś dodała? Hey Seti dwa K. Uh, thanks to fantastic support from fans in Poland, Nordics and all around the world. You ever laughed at us, you made us for support every step, okay. Ja może wam lepiej nie czytam, sami sobie przeczytajcie. Aha, thank for that. We have seen Seti. Okej, to tyle. No ciekawe. No ciekawe, gdzie chłopaki dołączą. E, dobra, bo my na czym skończyliśmy? Miałem zobaczyć, co Matek tam dodał, ale to pewnie jest po prostu free agent. No widzowie, no nie ma Become Legends w takim razie, czyli ja zgaduję, że ciężko będzie kurna znaleźć. E, mi się wydaje, że chłopaki kurna ciężko będą miał, mieli znaleźć e, taką jedną organizację jak teraz, nie? Kami zostaje, mi się wydaje, że każdy opuści raczej już. No kurna, Seti opuścił, Matek też, Jacob też, no to Kami nie będzie w B L chyba też, nie?
No jak się skończy pewnie mu kontrakt, bo on kiedy podpisał.
Jak mu się skończy kontrakt, to pewnie kurna opuści, nie? Tundra Twitter, no ale widzę co, no Haze dwa Seti K. Ale wiesz, oni mogą tak, tak o sobie napisać, nie? Ale no wiesz, czy, czy Seti będzie chciał tam iść, to nie wiadomo. Tutaj announcement widzieliśmy. One of the only orgs that actually had so much hope for F N comp. Sad to see that F N is isn't us at all. No Martos dobrze tu napisał. Czemu B L się rozpadło? No nie wiadomo, no. Ty po prostu nikogo w B L nie ma już teraz. Seti opuścił, Matek opuścił. Teo, Adwisek jeszcze przy okazji wstawił F A posta, jak już każdy wstawił. <laughs> Ad Adwisek sobie akurat z okazji skorzystał i sobie też F A posta wstawił. Become Legends w skrócie dodało też, że to jest już koniec, już nikogo raczej nie będzie z Fortnite'a w B L, że raczej już nie chcą w Fortnite'cie być. Ej, mam nadzieję w sumie, że Fortnite, jak Become Legends teraz właśnie opuściło Fortnite'a, mam nadzieję, że Fortnite kurna jakoś może zrobić coś z orgami, że zauważą, że coś jest nie tak, że coś nie tak robią. Ej, jestem ciekaw, gdzie oni wszyscy trafią. Jestem naprawdę ciekaw, gdzie Matek dołączy, gdzie Jacob dołączy, gdzie Seti dołączy i może w przyszłości Kami. No bo zobaczcie, wejdziemy sobie na F T N Trackera. E, eSports. No i mamy, Become Legends nie ma, tak? Czyli tak, aktualnie pod względem P R jedna z topowych org jest to Wave Esport. Jest to orga raczej niemiecka, więc wątpię, by wzięli kogoś. Nie opłaca im się tak to be honest brać Jacoba czy kogokolwiek tam spe-, no, w sumie może by opłacało się. No ale no, wiecie, każdy jest tutaj praktycznie z orgi z Niemiec po prostu. Jest to niemiecka organizacja. Falcon. No Falcon jest to orga, który ma wywalone pewnie w budżet, więc wydaje mi się, że Seti albo Kami Może Jacob? Mogliby tu dołączyć. Ktoś z nich mógłby tutaj dołączyć. Bo Falcon ma bardzo dużo hajsu. Halo, jestem, jestem. O, już, już rzuciłem, bo jeszcze odcinek do, do końca gadałem.
Co sądzisz o tym, że B L się rozpadło?
To już gadaliśmy z widzami na streamie, wszyscy opuścili.
No wiem. Znaczy to... A, nie będę nic, nie będę nic mówił o tym.
W sensie jeszcze, je, jeszcze, jeszcze Kami został i Nevs, ale B L napisało, że przecież tego, nie? Że i tak już nie będzie w Fortnite ich. Ciekawe, gdzie dołączą.
Ale kto?
O, chłopaki.
Z Setikami?
O, mówię wszyscy, Jacob, Matek jeszcze.
Jacob niekoniecznie gdziekolwiek musi dołączyć, Matek tak samo.
Ja bym coś pograł, ja bym coś pograł w Fortnite'a i tutaj kurno.
Jest wam smutno, że B L się rozpadło?
Najlepsze duo w Polsce mi się wyświetla akurat, jak playlistę sobie włączam.
Ty, ale powiem, powiem ci szczerze, znaczy no kur... nie dziwię się po tym wszystkim, ale nie spodziewałem się, że opuści całkowicie Fortnite. Znaczy generalnie to już jest koniec, nie?
Oni już nikogo nie będą mieli w rosterze, oni to koniec Fortnite'a to jest.
Ale no, koniec Fortnite'a, ale napisał tak jakby brał inne dywizje, ale to raczej
Nie no, napisał, że inny... Za, za parę miesięcy zobaczymy pewnie i że będzie pewnie w innej gierce B L. Ale to dobrze, może Fort, Fortnite w końcu się obudzi. <clears throat> Tak mi się wydaje.
na pewno.
Jak taka organizacja tego opuszcza, no to no.